Rozmawiamy z dyrektorem szkoły, panem Ryszardem Józefczykiem, a zarazem nauczycielem języka polskiego tej szkoły. Może zacznijmy od tego, jak długo pan dyrektoruje naszemu Kopernikowi, a przy okazji jak długo jest pan nauczycielem Kopernika.
No to już jest odległa perspektywa. Pracę rozpocząłem w tej szkole od 1993 roku. Jestem nauczycielem, natomiast funkcję pełnię też już dosyć długo, bo od 2007 roku to już jest trzecia kadencja, która dobiega końca.
A chciałem zapytać, jak obecnie funkcjonuje szkoła? To znaczy, jak jest sprofilowana, ile jest klas, ilu uczniów, ile oddziałów?
W tej chwili znajdujemy się w dość trudnej sytuacji zmiany w systemie oświaty. Pamiętamy jeszcze ten poprzedni, w którym funkcjonowały gimnazja i w zasadzie rozpoznajemy te możliwości szkoły. No, z dużym rozczarowaniem przyjęliśmy wiadomość o tym, że nasze gimnazjum już kończy swoją działalność. Przez pierwszy rok w zasadzie trudno było powiedzieć, jak będzie wyglądać liceum czteroletnie, no ale powoli wyłania się ten kształt czteroletniego liceum. Pamiętamy go jeszcze, szczególnie ci uczący dłużej, pracujący w szkole. Próbujemy zagospodarować jakby ten nowy system, który został wprowadzony od niedawna.
Liceum nasze jest od wielu lat jednym z najlepszych liceów w Polsce, oczywiście także w województwie podkarpackim. Czy pan dyrektor mógłby coś na ten temat powiedzieć, pochwalić się?
Tak, te dane są dość powszechnie znane. Co roku, wtedy kiedy perspektywy ogłaszają wyniki, staramy się z tymi informacjami jakoś docierać do prasy, chociaż zauważamy, że ostatnio jakoś nie ma takiego klimatu na popularyzowanie tych wyników. Może bierze się to stąd, że bardzo trudno już w tej chwili pozostawać gdzieś w takiej czołówce tych szkół ogólnopolskich. No ale nam szczęśliwie udaje się cały czas utrzymywać na tym poziomie, który wskazuje pewne tendencje trwałe. To mnie zadowala. To jest ta pierwsza złota setka szkół na dobrych kilka tysięcy w Polsce. Jeżeli chodzi o naszą sytuację tu w województwie podkarpackim, to ona też się nie zmienia. Widać, że niektóre szkoły mają takie ambicje, żeby się znaleźć gdzieś w naszym bezpośrednim sąsiedztwie. Myślę tu o szkołach w Rzeszowie.
Jest to wiodące liceum sióstr prezentek, fantastyczna szkoła, która cały czas dba o ten najwyższy poziom. Jest kilka dobrych szkół, które chciałyby się w tej setce znaleźć, a my tam jesteśmy już, można powiedzieć, dosyć mocno zadomowieni i nic nie wskazuje na to, żebyśmy mieli tę pierwszą setkę opuścić. Wydaje mi się, że ten potencjał, który drzemie w szkole, sytuuje nas gdzieś w 50., 30. tych szkół, a czasem to bywa tak, że jednorazowo jesteśmy nieco niżej bądź wyżej, ale wydaje się, że cały czas w tej ścisłej czołówce.
To nam, absolwentom, tylko wypada pogratulować i oby tak dalej. I cieszyć się, że taką szkołę skończyliśmy. Co pan uznałby za swoje największe osiągnięcie w czasie dyrektorowania liceum?
To pytanie jest o tyle trudne, że ta perspektywa czasowa, czyli to moje zarządzanie od 2007 roku powoduje, że tych przedsięwzięć było wiele. To jest naturalne. Każdy na moim miejscu, sprawując tę funkcję przez tak długi okres czasu, na pewno szereg inicjatyw by przedsięwziął. Ja bym to rozdzielił na te działania, które są związane z inwestowaniem w taką infrastrukturę szkolną, czyli jakieś nakłady tu poczynione na sam obiekt i takie organizacyjne, które związane są z funkcjonowaniem systemu. Bezsprzecznie powołanie do życia gimnazjum dwujęzycznego. To uważam, że to było duże osiągnięcie, stworzenie zespołu szkół, no ale niestety musimy o tym mówić już w czasie przeszłym i to nakłada na mnie taki dodatkowy ciężar, żeby szukać dalej jakichś rozwiązań, które odróżniałyby nas od szkół okolicznych, ale też wzbogacałyby ofertę. Wydaje się, że ta idea dwujęzyczności, którą z gimnazjum zaszczepiliśmy w liceum czteroletnim, czyli funkcjonowanie klasy dwujęzycznej i rozwój tej tendencji, to będzie jedna rzecz. I druga to taki zróżnicowany, hybrydowy sposób profilowania klas, który polega na tym, że utrzymaliśmy ten tradycyjny podział, no bo w takim środowisku funkcjonujemy i uczniowie, kandydaci do naszej szkoły wybierają sobie oddziały, które już są opatrzone w swym nazewnictwie od dawna, ale w ramach wyboru trzeciego przedmiotu rozszerzonego po pierwszej klasie, w trakcie jej trwania, wybierają sobie spośród przedmiotów zadanych 10, więc jest to pewne novum. Akurat jesteśmy na tym etapie, kiedy klasy pierwsze po raz kolejny wybierają już przedmioty rozszerzone i cieszy nas bardzo, że ten wybór jest świadomy I są takie konfiguracje wśród uczniów, gdzie wybierają sobie tak różne przedmioty, gdzie w systemie tradycyjnym nie bylibyśmy im w stanie tego zaproponować, natomiast w tym elastycznym układzie świetnie się odnajdują. Wydaje mi się, że to jest dużą korzyścią dla nich samych, co sygnalizują, i to powoduje, że mamy nadzieję, świadomi kandydaci do naszej szkoły będą naszą szkołę chętnie wybierać.
A chciałbym zapytać o problemy, bo szkoła bardzo dobrze funkcjonuje, ale nie wierzę, że jakichś problemów nie ma.
To problemy są zawsze, to większe czy mniejsze, ale są. One też są różnorakie, bo one mogą dotyczyć finansowania szkoły, ale też mogą dotyczyć sposobu jej funkcjonowania. Jeżeli chodzi o nakłady na sam budynek, obiekt, bo no to jest w sferze mojego zainteresowania i mojej działalności, to tutaj też mogę powiedzieć, że szereg inicjatyw podjęliśmy, takich, które powodują, że stan budynku ulega zmianie. Wydaje mi się, że polepszeniu nawet, a pewne perspektywy no, cieszą, bo mogą przynieść temu miejscu, temu obiektowi jeszcze takie dodatkowe możliwości. Natomiast jeżeli chodzi o system, no to ja już pominę ten kryzysowy, ten, w którym się aktualnie znajdujemy, bo on jest osobny, miejmy nadzieję, że on minie i jest jednoznacznie oceniany jako niestety nie przyczyniający się specjalnie do podnoszenia jakości pracy szkoły. Natomiast z takich postępujących to wydaje się demografia. To jest ten czynnik zauważany od paru lat, tracący swoją dynamikę, to znaczy, że już nie przyspieszający w kolejnym roku tak dużych spadków, ale jednak od długiego czasu powodujący, że tych kandydatów jest po prostu mniej, a wśród nich jest mniejszy odsetek uczniów zdolnych, bardzo zdolnych i mamy te dylematy, które stoimy między tą ilością oddziałów, które gwarantuje pewną powtarzalność klas, ale także i etaty nauczycielskie i pewną skalę oddziaływania, a jakością, która nieco się zawęża i szkoła cały czas musi w tym się gdzieś odnajdywać, w tym nurcie, że zwraca uwagę na tych najzdolniejszych, ale też chcielibyśmy bardzo pozyskiwać uczniów, którzy nie mają aż takich olimpijskich ambicji, ale chcieliby w dobrej szkole się rozwinąć i przygotować do startu na studia. Dodatkowo jeszcze zależy nam bardzo, żeby uczniowie szkół krośnieńskich w większej liczbie niż dotychczas aplikowali do naszej szkoły. Bardzo byśmy sobie tego życzyli.
A chciałem zapytać, jakie są najbliższe plany szkoły, zamierzenia?
I znowu wypada mi jakoś rozdzielić na tę sferę taką infrastrukturalną i sferę już czysto taką dydaktyczno-wychowawczą. Jeżeli chodzi o rozwój szkoły jako obiektu, jako budynku, jako bazy, to tak czasem nawiedza mnie taka refleksja, że w ramach takich doraźnych remontów, drobnych inwestycji, na które środki dostajemy co roku, to już ciężko o jakiś pomysł. Właściwie zostało może jeszcze wygospodarowanie dodatkowego miejsca na pracownię fizyczną obok chemicznej, biologicznej, które mamy. W tej chwili instalujemy siłownię plenerową na dziedzińcu szkoły, ale myślę, że w dłuższej perspektywie docelowo czymś koniecznym w moim przekonaniu jest przygotowanie takiej przestrzeni większej, w której mogłoby się zgromadzić kilkaset osób, gdzie dochodziło do pewnej wymiany myśli, gdzie dydaktycy szczebla akademickiego, ludzie kultury, ludzie sukcesu, biznesmeni, gdzie mogliby się spotykać z młodzieżą, rocznikami i dzielić się wiedzą, prowadzić jakieś dyskusje. Więc myślę o auli szkolnej. Cierpimy na jej brak i wierzę głęboko, że znajdzie się jakaś wola po stronie władz, ale ona też musi wynikać ze środowiska lokalnego, naszej pomocy, że kiedyś znajdzie się jakieś miejsce na stworzenie takiej bardzo ciekawej przestrzeni do działalności wychowawczej i dydaktycznej.
Powstało Stowarzyszenie Absolwentów pierwszego Liceum Ogólnokształcącego. Jak pan ocenia tą inicjatywę? I może akurat ta inicjatywa też pomoże w tych zamierzeniach szkoły?
Fantastyczna inicjatywa. Byłem jej zwolennikiem, rzecznikiem. Ta myśl dojrzewała dosyć długo. Szukaliśmy osób, które mogłyby i chciałyby się zaangażować w taką działalność, bo mamy świadomość, że dzieje się to kosztem czasu prywatnego i wreszcie znalazła się taka grupa osób chętnych do tego, by takie stowarzyszenie założyć. Tworzy się on. To jest jeszcze taka faza wstępna, kiedy próbujemy się odnaleźć, próbujemy wyznaczyć sobie różnorakie kierunki rozwoju. I to jest bardzo ciekawe, twórcze, bo pomysłów już na samym wstępie jest bardzo dużo. Chciałbym, żeby to była działalność taka wielokierunkowa. Na pewno już sam fakt powołania stowarzyszenia jest faktem doniosłym dla szkoły o randze historycznej, bo tu widzę taką spełnioną potrzebę głębszego zakorzenienia szkoły w środowisku lokalnym.
I tu nasi absolwenci, myślę, że mogą się na różne sposoby zrealizować. Główny to jest taki, żeby wrócić tak sentymentalnie do tego kraju, jak to Mickiewicz mówił, lat młodzieńczych, nie dziecinnych powiem, więc sentyment tym niewątpliwie bardzo mocno steruje, ale też myślę o tym, żeby daje to poczucie właśnie takiej tożsamości, takiej identyfikacji z tym miejscem, ale wyszedłbym poza ten fantastyczny sentyment właśnie w tym kierunku, żeby pomagać szkole dalej funkcjonować jako bardzo ważnej instytucji kształcącej, moderującej różne działania kulturowe, sportowe. Stąd będę zachęcał wszystkich do powrotu do szkoły w charakterze absolwenta, ale w charakterze może rodzica, może już seniora i otwarci jesteśmy na wszelkie uwagi, takie, które pozwolą nam spełniać oczekiwania, ale też i wychodzić w przyszłość, bo to jest, wydaje się, istotą szkoły, żeby przygotować młodzież do tej rzeczywistości, która ma nadejść, a której my nie jesteśmy w stanie przewidzieć za lat 10, 15, w jakiej przyjdzie im żyć. Stąd my potrzebujemy też takich jakichś bodźców i informacji, w jakim kierunku pójść, żebyśmy nie zastygli w czasie, żebyśmy w tym tradycjonalizmie pięknym, fantastycznym nie pozostali i nieco ograniczając możliwości młodzieży. To jest takie wyzwanie, myślę, że dla szkoły, ale cieszę się bardzo, że znalazła się grupa osób, która z zewnątrz spojrzy chłodnym okiem i być może pomoże nam też w wyznaczaniu nowych kierunków rozwoju.
A może pan dyrektor jeszcze dwa słowa chciałby do absolwentów. Absolwentów, którzy, no jakby nie było, na przestrzeni tych wielu, wielu lat opuścili mury tej fantastycznej szkoły.
Szanowni absolwenci, to odczuwamy ten fakt, że powołanie stowarzyszenia jest jakimś doniosłym wydarzeniem historycznym w życiu szkoły. Pewnie ktoś będzie to kiedyś dokumentował, kiedyś zwróci na to uwagę, że absolwenci odczuli w sobie taką potrzebę pewnego zbliżenia się do miejsc i czasu, który dla nich nie jest już jakąś historią i przeszłością. Mam takie przekonanie, że Państwo odczuwacie to dobro, jakie z tej szkoły płynęło, że potraficie to dobro zdefiniować, że potraficie też i nam wskazać, jak my w czasach współczesnych, pracując z młodym człowiekiem, już innym, zmienionym nieco, zaszczepimy te same wartości, bo to jest niezmiernie ważne. Chcę też powiedzieć, że ilekroć jestem pytany o to, skąd w tej chwili taka ranga szkoły, skąd jej pozycja, to zawsze odpowiadam, to jest dorobek przeszłości. To państwo Świetne grono profesorskie przyczyniło się do tego, że ta tradycja trwała, że dbaliśmy o to, żeby cały czas utrzymywać ten najwyższy poziom edukacji. Wydaje mi się, może to nieskromnie zabrzmi, że staramy się go i utrzymujemy go, a chcielibyśmy, żeby kolejne pokolenia, które szkołę przejmą po nas, w równym stopniu mogły te wielkie idee krzewić.
Dziękuję serdecznie za rozmowę i życzę sukcesów w pracy, w dyrektorowaniu, ale także sukcesów w szkole. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję bardzo.